Cześć i czołem, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kowalski. Dzisiaj kolejny temat do rozkminy, a mianowicie trochę o emocjach, które będą Was dotykać na rynku i dlaczego niestety one będą dotykać każdego. Czy to osoby, które są na samym początku, czy to osoby, które w dłuższej perspektywie są na rynkach. I ogólnie w życiu często można by było powiedzieć, że często zachowywać się można jako istota bezemocjonalna, tak? Że pewne emocje, czy to silnego strachu, chciwości, pożądania, czy nie wiem, smutku, nie będą występować. To jest błędne założenie, że my chcemy w pewien sposób sobie tym emocjom ulżyć. Odniosę się do tematu już kryptowalut, bo aktualnie na tym rynku dzieje się dosyć smutna <laughs> rzecz, można by powiedzieć, bo mimo jakichś tam niewielkich spadków Bitcoina 10-15%, to mimo wszystko dla wielu altcoiniarzy jest to dosyć mocny spadek, powiedzmy tam 50% na całych kapitałach. To nie jest jakaś mała suma, w szczególności w jakimś tam rynku w miarę optymistycznym, gdzie wszyscy przyrzekali nam, jak to będzie pięknie i cudownie <laughs> i jakie sobie za niedługo Lambo kupimy. Więc w jaki sposób do tego podejść? Zauważcie, że w internecie często ludzie próbują w pewien sposób od problemu uciec i ucieka się właśnie w przyrodę, w naturę, stara się troszeczkę połączyć z tym, że coś się jeszcze ma i to jest naprawdę bardzo spoko. Właśnie wiele takich dojrzałych umysłów, czyli tych, którzy są dłużej w życiu, czy są dłużej na rynkach, potrafi sobie z tym stresem zarządzać. To oznacza, że nie, że oni go nie mają, ale próbują sobie znaleźć właśnie coś, czy to naturę, bo to jest akurat jedna z lepszych takich opcji, czy to sport, w zależności co kto komu pomaga, po to, żeby ten stres zniwelować. To nie oznacza, że oni go nie mają. To nie oznacza, że jeżeli leżą na plaży w Malediwach, to tego stresu nie ma, bo jeżeli mają aktualnie pozycję na rynku, to jak najbardziej tą pozycję mają w pewien sposób, ten stres gdzieś tam stoi w głowie. I to właśnie jest to, żebyście starali się zarządzać tym stresem. Jeżeli jesteście świeży i te emocje prowadzą Was do podejmowania decyzji nieprzemyślanych, to to jest bardzo niebezpieczna sprawa, bo ja oczywiście Doradzałbym już wcześniej wszystkim, żeby te plany były poustawiane i teraz w tym momencie wiele osób ma te plany poustawiane w głowach i wie, co ma robić, ale wiele osób działa, no można powiedzieć, trochę po omacku. Mówi, że będzie decyzję podejmować w trakcie tego, co się będzie działo. I to jest absurdalnie zła decyzja. Warto się przygotować, że te emocje się w nas pojawią. Warto nawet zrealizować sobie bardzo czarne scenariusze, żeby je mentalnie przeżyć, ale też wiedzieć, że pomimo na przykład takich rynków istnieją rzeczy, które są namacalne, tak? Że wasza istota jest istotą żywą, w pewien sposób właśnie połączenie się z taką naturą, z tego, że to jest wasze życie i wtedy, kiedy wasze życie się niespodziewanie zakończy, na przykład w tym wypadku, kiedy by mnie teraz przejechał jakiś rowerzysta, to absurdalnie te rzeczy <laughs> tracą sens, tak, w pewnym momencie, więc jakby uświadomić trzeba sobie to, żeby tymi emocjami dobrze zarządzić i jeżeli one występują, to poznać siebie, tak? To jest też bardzo ważna sprawa, bo to nie jest tak, że każdy człowiek będzie reagował na to samo. Jeżeli ktoś przyjdzie teraz i przytuli się do tego drzewa, to może mu to pomoże, ale dla drugiego może być to po prostu idiotyzmem. Więc poznaj siebie, zobacz, co na ciebie reaguje. Czasami jest tak, że kiedy spojrzycie, powiedzmy, na telefon i gdzieś tam zaczynają się wywoływać emocje, to zastanówcie się, co się tak naprawdę wydarzyło i postarajcie się spojrzeć na całą sytuację z lotu ptaka i wtedy zastanowić się, co ja mogę zrobić, czy dla swojego ciała, właśnie po to, żeby tego stresu nie odczuwać tak dużo, albo żeby go zniwelować, albo ustanowić spokojnie już jakiś plan. Nie podejmujcie decyzji na podstawie impulsów, bo niestety te impulsywne decyzje są w konsekwencji później naprawdę błędne, tak? Czy to lewarowanie się i odkucie się, powiedzmy, na rynku, tak? Próbowanie zawalczyć z rynkiem albo zrobienie komuś na złość. Wy będziecie oszukiwać tylko samego siebie. Rynek zrobi tak i tak, co ma zrobić, a wy, to wasze przygotowanie będzie zawsze determinować to, czy będziecie w dobrym szli kierunku, czy w złym, tak? Więc ułóżcie sobie głowę. Ja wiem, że jest to łatwo powiedzieć, mi też jest tylko łatwo powiedzieć, ale tak samo jest to bardzo trudno wykonać, ale trzeba poznawać siebie, trzeba trochę na siebie spojrzeć, zobaczyć, jak ja reaguję, jaki to na mnie ma wpływ i zobaczyć, gdzie ja mogę to zniwelować. Każdy ma różny sposób.
Sprawdźcie sobie te, które znacie i działają, ale sprawdźcie też nowe sposoby, których na przykład jeszcze nigdy nie robiliście, tak? Spróbujcie sobie jakiś sposób, którego nigdy nie robiliście i zobaczcie, a być może to się okaże dosyć na przykład bardziej rzeczą ekstremalną, która faktycznie Wam pomaga. To tyle w tym temacie. Dziękuję Wam za dzisiaj. Życzę przyjemnego dnia. Trzymajcie się. Cześć.